Cześć! Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zmienił się nasz serwer freebuild. Według mnie na lepsze, sami to ocenicie. Hmm, podzieliliśmy rozgrywkę zamiast na jedną mapę główną, którą znajdziecie tutaj, na trzy mapy. Survival, w której możecie powalczyć sobie z innymi graczami, czy też potworami. Mapę główną, <clears throat> którą już zapewne znacie, a dla tych, co nie znają, po prostu e, mapa jak mapa. Dostajesz działkę, budujesz, zdobywasz surowce, mm, handlujesz. I mapa freebuild, gdzie wszystkie surowce masz za darmo. I budujesz na płaskiej powierzchni z możliwością e, budowania budynków z wysokością do stu dwudziestu. E, dorobiliśmy trzy tablice. Na jednej macie wszystkie podstawowe komendy, bo dużo osób o to pytało, więc postanowiliśmy to trochę uściślić. Mapę, która opisuje, yy, tablicę, która opisuje każdą z map oraz e, jeszcze nie wprowadzone, <laughs> jak widać najbardziej obszerne, e, mm, rangę Gold. Coś jak V I P, ale V I P w naszym mniemaniu V I P to jest osoba bardzo ważna, a nie ktoś, kto chce sobie zdobyć rangę. Więc e, najpierw zaczniemy od naj, najfajniejszego smaczku, czyli mapy freebuild. No i jesteśmy. Można budować, e, tak jak mówiłem już, do stu dwudziestu dziewięciu, co się chce, można brać ile się chce, czego się chce. Nawet mieczy, kilofów, wszystkiego, dosłownie, dosłownie wszystkiego. Mm, działa też komenda i, na przykład diamond block, albo jeżeli znacie, to na przykład i pięć. I można sobie stawiać bloczki poza terenem, jak się chce, ile się chce. Oczywiście tutaj teraz to, co widzicie, to jest totalny syf, bo jesteśmy tydzień po, e, tydzień po takim totalnym budowaniu i dzisiaj ma też nastąpić restart mapy, więc może akurat załapiecie się i zbudujecie coś fajnego. No, nie wiadomo. E, w każdym razie najlepsze budynki przechodzą na główną mapę, więcej informacji oczywiście u nas na tablicy. Mm. Wygląda na-, naprawdę fajnie, mimo że... Oj, troszkę nie działa winda. Według mnie wygląda naprawdę fajnie i to był dobry pomysł, żeby zrobić coś takiego. A, gdyż nie, ka-, nie każdemu się chce i nie każdy wchodzi na serwer freebuild po to, żeby siedzieć i kopać w kopalni. A z góry ostrzegam, za takie wieże będziemy, e, dawać bany dwudziestoczterogodzinne, bo niestety, ale troszkę za dużo już tego jest. No chyba, że to jest coś fajnego, ładnego, jak... No nie, to było ładne, fajne do czasu. Nie martwcie się, jeśli chodzi o grieferów, jak widać, których jest tutaj dużo, mamy, e, komendę bblog i możemy sprawdzić każdy blok, tylko musicie to zgłosić w ciągu dwudziestu czterech godzin, bo na tyle jest ustawiony interwał, e, zapisywania. I jak widzicie, Błażej postawił kilka T N T, no to cofniemy Błażejowi.
I na przykład o, mm, ile to będzie, o dwadzieścia godzin. O. No i jak widać, wszystko, co on zrobił na mapie przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny, dosłownie zniknęło. Więc oczywiście za takie, za takie pojedyncze klocki nie dajemy żadnych banów ani nic, ale za takie wieże czy wszystko, co jest zabronione w regulaminie, e, będziemy banować. I to tak surowo, jak tylko się da. E, to tak na szybko jeszcze pokażę pagodę naszego użytkownika. Bardzo, bardzo fajne. Ktoś tu już zgrifował, jak widzę. To było ładne drzewko. Było. Do czasu. I właśnie z takimi, e, jeżeli będziecie, e, jeżeli będziecie grifować, to ostrzegam, ale będziemy cofać wszystko, co zrobiliście przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny. I już wszystko naprawione. Niestety, ale nie mam czasu i chęci bawić się z grieferami. Eee, zakonfig. Nie, tutaj już, to chyba tak już było. No ale ogólnie nie martwcie się, jeżeli zgłosicie nam to w ciągu dwudziestu czterech godzin, a planujemy zwiększyć ten czas do trzech czterech dni, to wszystko będzie ok. I to jest właśnie jedna z budowli, która zostanie przeniesiona na główną mapę. Na tamtą myślimy, bo bardzo fajnie wygląda, ale to jest, strasz-, jest strasznie pusta w środku. Ale wypadałoby jakoś wyróżnić usera za zrobienie czegoś takiego. O! Tutaj coś, co wa-, dopiero teraz zauważyłem. Człowiek wchodzi i widzi, jakie świetne rzeczy ludzie robią dopiero jak się rozejrzy. No cóż, no to teraz jeszcze pójdziemy na mapę freebuild. E, mapę survival znaczy się. Mapa survival, e, jest dosyć niebezpieczna. Tutaj jest P V P, więc fuck. Czasami się mapa dłużej wczytuje. E, mapa freebuild, e, znaczy mapa survival jest stworzona głównie do walki, więc nie wnoście tutaj swoich przedmiotów. Mm, jak widać, jest pełna wojowników czyhających na wasze, e, ekwipunki. Więc jeżeli chcecie tutaj przyjść, to tylko się pobawić, a nie po to, żeby się, e, pobudować. E, no i nie stawiamy, nie stawiamy tych, mm, nie stawiamy piecyków i nie robimy na nich L W C, bo za, za to też będziemy usuwać takie budynki. Kto normalny buduje dom z pieców? No tylko na, na freebuild kropka p l, na, na mapie survival.
Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym wam pokazać, to jest idź pixel art. A chwilę trzeba było poczekać, aż się załadują wszystkie mm, elementy, więc tutaj mamy, tutaj stawiamy te takie bardziej duże e, pixel arty, czyli płaskie portrety. Po bokach będziemy stawiać e, takie troszkę mniejsze, ale główną atrakcją, gdzie najwięcej pi-, będzie najwięcej pixel artów, jest właśnie kanion. E, kanion, dolina, nazwijcie to jak chcecie. No i spływamy. E, s-, pomysł na zrobienie spływu jest, e, został stworzony dzięki użytkownikowi o imieniu Sfajner, e, czemu nie zaprzeczam. Mi-, miał być ogromny most, ale jednak spływ łódeczką jest dużo ciekawszy. Więc jeżeli zrobicie jakiegoś pixel arta, śmiało na forum, e, i na pewno wasza praca zostanie doceniona, no i możliwe, że tutaj wstawiona. Na koniec chciałbym pokazać wam nasz, e, event, e, który jest teraz prowadzony przez Zniesmaka, e, czyli Wipeout. Ogólnie rzecz biorąc, Wipeout to trochę długi event, więc postanowiłem, że trochę go przyspieszę. Mm, Niemniej jednak nie chciałbym wam psuć zabawy, więc, e, e, utnę końcówkę, żebyście nie wiedzieli, co jest na końcu.
I be strong for the U S A and I be strong for the promises, and I cry and I wait for you and I die. So love, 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 let me feel your love, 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 feeling like a love. I cry. All I need is you, so I die. My love will last forever. All we know is now and never. Cry, you, love, still. I've been told I'm innocent, and I've been told to be president, and I try, and I can't see you, but I cry. So, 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 baby, show your love. So, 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 I will start to show, and I try, and I wait for you to cry.
Więc to by było już wszystko. E, Jeżeli jeszcze nigdy nie byłeś u na-, u nas na serwerze, to potraktuj ten filmik jako, e, materiał promocyjny. Jeżeli byłeś, to bardziej jako informację, co się zmieniło. E, jeżeli byłeś, grałeś u nas kiedyś i poczułeś ogromne lagi, wróć i zobacz, e, jak bardzo to, e, ta sytuacja się już poprawiła. Więc no nic, zapraszam do budowania. A szczególnie na nowej mapie freebuild. Cześć.